Ten film mógł powstać dzięki wsparciu następujących osób. Cześć, ja jestem Artur i witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny materiał z cyklu nauki Node-RED, a w nim przyjrzymy się nodowi Inject i Debug. Zapraszam. Do dzisiejszego odcinka skłoniły mnie pewne przemyślenia, które mam po analizie waszych pytań dotyczących Node-REDa. Bardzo często te pytania wynikają z tego, że nie wiecie, jak pozyskać informacje z procesu, który robicie i jak te informacje można później wykorzystać, jak one mogą Wam pomóc w rozwinięciu Waszego procesu. Do zbierania takich informacji używa się nodu debug. Ja go używam wielokrotnie w swoich procesach, w swoich filmach, możecie często go zobaczyć, ale jakoś nigdy specjalnie się na nim nie skupiałem, tylko wykorzystywałem go i mówiłem Wam, że w tym nodzie są pewne informacje, możecie znaleźć. Dzisiaj chciałbym troszeczkę więcej mu czasu poświęcić i pokazać, jak możecie monitorować przy jego pomocy swój proces i jak zebrane informacje możecie wykorzystać do dalszego użytkowania czy do dalszego wykorzystania w procesie. Node debug bardzo często używamy, gdy chcemy coś dopiero przetestować, gdy tworzymy nowy proces. Drugim takim nodem, który właśnie w momencie testowania jest często używany, to jest nod inject. Ja również go często używam w swoich filmach, ale też nigdy się jakoś specjalnie na nim nie skupiałem. Natomiast on nie tylko ma zastosowanie w takim uruchamianiu procesu, czy ręcznym uruchamianiu procesu, bo najczęściej do tego używamy nodu inject, ale on potrafi również przekazywać już na start tego procesu informacje, które chcemy. A te informacje mogą nam pomóc w symulowaniu sytuacji, do jakich chcemy dojść, tworząc nasz proces. Dlatego w tym procesie tworzenia nowego procesu bardzo często powinniśmy sięgać zarówno do nodu inject, jak i do nodu debug. A żeby dobrze je wykorzystać, no to trzeba je dobrze poznać. A najlepiej je dobrze poznać, gdy opowiem o nich przy interfejsie Node-RED, do którego już teraz zapraszam.
No więc jesteśmy przed wszystkim dobrze znanym interfejsem Node-REDa.
Wytłumaczmy, jak działa inject i node debug na konkretnych przykładach. Najpierw spróbujmy zbudować najprostszy chyba możliwy proces w Node-REDzie, czyli właśnie połączymy node inject z nodem debug. To już jest proces, który działa, dlatego że uruchomienie nodu inject tym przyciskiem, który już jest Wam dobrze znany, spowoduje wysłanie obiektu message, czyli wysłanie tej wiadomości do nodu debug, który ją odbierze. Ale zajmijmy się trochę szczegółami, co tutaj tak naprawdę możemy zrobić. Po pierwsze, to zauważmy, że node inject ma kilka możliwości. Jedną z najważniejszych, nie licząc sposobu uruchomienia, którym się już wielokrotnie zajmowaliśmy i tutaj możemy ten sposób uruchomienia automatyzować. Kolejną ważną funkcjonalnością nodu inject jest możliwość dodawania dowolnych właściwości i ustalania już na starcie ich wartości. Jest to naprawdę doskonałe narzędzie do wykonywania testów i do weryfikowania jakiejś rozbudowanej logiki, dlatego że nie musimy testować całego procesu, żeby mieć ten obiekt w jakiejś konkretnej formie, tylko możemy sobie ten obiekt zbudować tutaj dokładnie o te elementy, które nam są potrzebne. Standardowo możemy wypełnić właściwość payload i ona jest standardowo wypełniana znacznikiem czasowym i możemy dodać dowolny topic, ale to nie jest koniec. Ja mogę dowolny tą właściwość zamienić na jakąś inną, ewentualnie mogę dodać całkowicie nową. Może to być na przykład nowa właściwość i jej wartość jest na przykład to jest test. Może być to łańcuch jakiś, ale też może być dowolna na przykład zmienna, może być to JSON, może być to wartość logiczna, może być to całe wyrażenie. Już tutaj jesteśmy w stanie stworzyć pewnego rodzaju elementy, które będziemy testowali później w systemie. No i teraz, jeżeli ja uruchomię ten proces, najpierw go zatwierdzę. Jeżeli ja teraz uruchomię ten proces, no to proszę zobaczyć, że wypełnię właściwość payload tym znacznikiem czasu, topic pozostawię pusty, ale dodam nową właściwość, która się nazywa nowa właściwość, a jej wartość ustawiamy na to jest test. I teraz przejdźmy do nodu debug. Standardowo node debug monitoruje tylko i wyłącznie właściwość payload. Nic więcej nie robi standardowo. I teraz Wynik tego, co tutaj się dzieje, wynik tego nodu debug możemy obejrzeć w oknie debugowym, tu gdzie są te wszystkie wiadomości debugowe. Przełączamy się na tą pluskwę czy tam innego robaka i mamy tu okno z wiadomościami debugowymi, gdzie właśnie będą wyświetlane właściwości nodu debug. I teraz jak ja nacisnę ten guzik, to proszę zobaczyć, ponieważ tu w nodzie inject pod właściwość payload mam podstawiony timestamp, czyli znacznik czasu, a w nodzie debug obserwuję właśnie właściwość payload, no to tutaj w tym oknie wiadomości debugowych dostałem właśnie wynik tego znacznika czasu, czyli tą wartość, która została przekazana. Ale to jest tylko i wyłącznie takie skrobnięcie możliwości monitorowania procesu. Pamiętajcie, że tutaj jak gdyby pomiędzy tymi nodami jest wysyłany cały obiekt message, czyli cały obiekt wiadomość. Ten obiekt jest zawsze zbudowany z wielu elementów i właściwość payload to jest tylko jednym z tych elementów, a my możemy operować na całym obiekcie, a nie tylko na właściwości payload. Żeby się dowiedzieć, jak ten obiekt wygląda, to wystarczy, że przełączymy node debug na Complete Message Object. Proszę zobaczyć, że tutaj ja już nie mam żadnych możliwości. Ja mogę sobie co najwyżej zmieniać ten timestamp, format jego wyświetlenia, ale tu nie mam żadnych innych informacji. Natomiast jeżeli przełączę na kompletny obiekt message i teraz uruchomię ten sam proces, nic w nim kompletnie nie zmieniłem, to proszę zobaczyć, że już inaczej wygląda ta wiadomość tutaj w tym oknie debugowym. Tu miałem tylko wartość właściwości payload, a tutaj już widać, że mam cały obiekt. A w tym obiekcie, jak ja go sobie będę rozwijał, mam już różne rzeczy. Między innymi mam tą właściwość payload, dokładnie tą samą, którą wcześniej tylko i wyłącznie obserwowałem. Ale też widzę ten pusty topic, który był tutaj zdefiniowany i też widzę nową właściwość, którą sam zdefiniowałem. Jak widać, teraz mam kompletny obiekt. Co więcej, to okno debugowe daje mi wiele różnych możliwości, bo jeżeli ja teraz ten proces rozbuduję o na przykład node switch, I teraz załóżmy, że ja bym chciał troszeczkę ten proces skomplikować. Chciałbym, żeby ten node switch rozdzielał mi ten ruch w różnych kierunkach w zależności od tego, co przychodzi z tego nodu inject. I chciałbym reagować na to, co ustalam w tej mojej nowej właściwości. To proszę sobie zobaczyć, że to okno wiadomości ma kilka różnych dodatkowych funkcjonalności. Jeżeli ja przesuwam myszką po tych elementach z obiektu, czy po tym elemencie tutaj z właściwości, to tutaj po prawej stronie mam różnego rodzaju ikony. Jedną z nich jest na przykład możliwość skopiowania ścieżki, czyli lokalizacji tej w danej właściwości, na którą w danym momencie najechałem. Jak ja ją skopiuję i teraz przełączę się tutaj i ją z powrotem wkleję, to proszę zobaczyć, że tu momentalnie mi się wyświetla jak gdyby ta właściwość, o którą mi chodzi, i jeżeli ona w obiekcie, ja później pokażę obiekt bardziej rozbudowany, jeżeli ona w obiekcie była jakoś mocno zagnieżdżona, to tutaj bym miał kompletną ścieżkę. A do tego mogę też przekopiować tą wartość. Wystarczy, że kliknę ikonę obok. Mam przekopiowaną wartość i teraz mogę zrobić tak, że jeżeli ta właściwość jest równa tej wartości, no to wybierze jedno wyjście, a jeżeli ja napiszę test, samo wyraz test, no to wybierze drugie, tak? Teraz mam dwa wyjścia i teraz mogę sobie zweryfikować, którym wyjściem proces podąży, tak? I teraz mogę dodatkowo nazwać to jeszcze na przykład jako debug 1, to jako debug 2, żeby bardziej czytelne to wszystko dla mnie było. Zatwierdzam ten proces i naciskam, tu już wyczyszczę to, i naciskam jeszcze raz. I teraz widzę po pierwsze nazwę nodu debug, z którego ta wiadomość pochodzi, i on jest podświetlany, gdy poruszam się w obrębie tej wiadomości, więc doskonale widzę, skąd tak naprawdę ta wiadomość się znalazła, gdzie ona dotarła. No i tradycyjnie mogę tu zobaczyć cały obiekt. Jeżeli teraz sobie zmienię wartość, nowa właściwość z tej na test, no to zgodnie z naszym procesem powinienem wylądować tutaj. Naciskam, widzę nod numer 2, Widzę już, że wylądowałem w innym miejscu, tak? Podświetla mi się, do tego mam node 2, a tutaj miałem node 1. W ten sposób mogę sobie bez problemów debugować jak gdyby cały ten proces, testować go, kombinować jak tylko mam ochotę. Oczywiście to pokazałem na bardzo prostym przykładzie. No więc teraz weźmy sobie jakiś bardziej skomplikowany proces i spróbujmy go zdebugować. Dobrym takim procesem będzie mój proces, który zarządza jak gdyby informacjami o lokalizacjach, czyli łączy się z telefonem. Ja go sobie przekopiuję tutaj, żeby bez problemów móc go modyfikować, a go nie zepsuć. Trochę go sobie tu przesunę, żeby mi się pomieścił na ekranie. Dobrze. I teraz tutaj mam jak gdyby czujnik, wyzwalacz tego procesu, który odpowiada jak gdyby lokalizacji mojego telefonu. Natomiast jeżeli bym chciał teraz sobie zobaczyć, jak ten obiekt wygląda, który ten telefon generuje, no to musiałbym czekać, aż się zmieni mój status, czyli nie wiem, iść gdzieś albo wymusić tą zmianę w Home Assistancie, tam w narzędziach deweloperskich. Ewentualnie mogę zaznaczyć opcję tutaj Output on Connect, czyli wyślij jak gdyby aktualny stan w momencie podłączenia. Co to oznacza? W momencie, jak robię deployment nowego procesu, to Node-RED odłącza się od Home Assistanta. Widać było przez moment disconnecting, a później connecting. I teraz w momencie, jak nastąpiło to połączenie, to poszła wiadomość, została ona wysłana jak gdyby w tym procesie, dlatego że na połączenie ma pójść aktualny stan tej czujki. Tak? No i teraz, jeżeli ja sobie wezmę tutaj node debug, przełączę go, interesuje mnie kompletny obiekt, a nie tylko ta właściwość payload. I teraz jeżeli sobie zatwierdzę, to proszę zobaczyć, disconnected, connecting i w momencie connecting poszedł obiekt, tak? Został wysłany ten obiekt, dla aktualny stan tej czujki, bo jest zaznaczone wysyłanie stanu w momencie podłączenia. No i mamy obiekt i proszę zobaczyć, że ten obiekt jest już troszeczkę bardziej rozbudowany. No i tu jest wiele różnych rzeczy. Jeżeli teraz ja bym chciał pewne, nie wiem, na przykład Tutaj tego switcha, on korzysta z payload, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebym ja go na przykład uzależnił od user ID. No to teraz proszę zobaczyć, że jest wiele tych poziomów zagnieżdżeń, tak? I jak gdyby dostanie się do tej właściwości user ID może być trochę męczące, no bo trzeba to wszystko rozkładać. Ale ja mogę sobie zrobić właśnie to, że naciskam ten przycisk kopiowania ścieżki, wklejam tu Ctrl V i już mam dokładną ścieżkę, jak mam się dostać do tej wartości. W razie czego mogę sobie przekopiować tą wartość i już mam ogarniętego switcha. Znowu testować mogę to w ten sposób, ale też mógłbym zrobić coś takiego, że tutaj podłączyłbym node inject, tutaj bym dodał mu właściwość dokładnie, oj, nie to, właściwość tą, którą bym sobie tu przekopiował, dokładnie tą ścieżkę i mógłbym sobie wybrać tą wartość. Załóżmy, żebym sobie usunął to wszystko. Tu jest ta wartość, to tutaj jeszcze podłączmy node debug, a nie node debug, który nazwiemy zadziałało. Weźmiemy sobie complete message. Wyczyścimy to teraz. I teraz zamiast uruchamiać cały ten proces, załóżmy, że mnie interesuje tylko testowanie pewnego fragmentu tego procesu. Nie chcę cały czas testować całości, bo tam różne rzeczy mogą się po drodze dziać, a mnie interesuje, czy ten switch jest dobrze skonfigurowany. No to wykonałem te wszystkie rzeczy, naciskam teraz to. No i proszę zobaczyć, że jestem w nodzie zadziałało. Zadziałało dlatego, że mój obiekt dokładnie składa się z tego elementu w takiej samej ścieżce, jak tutaj się odwołałem, tak? I mogę dzięki temu nodowi inject, chciałem powiedzieć object, inject, mogę symulować dowolny obiekt wiadomości. Nie muszę podłączać konkretnych czujników, przełączników, naciskać ich i tak dalej. Ja to wszystko mogę zasymulować odpowiednio skonfigurowanym nodem inject. Dzięki temu proces testowania, debugowania dużej ilości procesów może być o wiele prostszy.
Cóż, myślę, że to tyle, jeżeli idzie o taką szybką prezentację. Możemy przejść do podsumowania.
Mam nadzieję, że ta krótka prezentacja pokazała, jak możecie wykorzystać zarówno node inject, jak i node debug. Pamiętajcie o tym, że w Node-REDzie macie pełną kontrolę nad tym obiektem wiadomości, który przelatuje cały czas w ramach procesu przez te wszystkie nody. Możecie go w dowolnym momencie wyłapać nodem debug i zobaczyć, w jakim jest on stanie. Tak samo jak możecie go w dowolnym momencie modyfikować. Jednym ze sposobów modyfikowania wiadomości jest właśnie node inject, gdzie możecie wymusić wysłanie konkretnej wiadomości, która jest Wam potrzebna do testów po to, żeby sprawdzić jakiś fragment procesu. Oczywiście przy małych procesach można symulować je cały czas, tak? Jeżeli proces uruchamia się włączeniem włącznika, no to można ten włącznik włączać co chwilę, szczególnie jeżeli leży obok nas, bo jeżeli już na przykład jest gdzieś na ścianie w drugim pokoju, no to nie zawsze jest sens biegać tam i włączać, gdy można po prostu zasymulować jakiś wycinek tego obiektu i przekazać go do procesu nodem inject i zasymulować to naciśnięcie, tak? I pamiętajcie, żeby skorzystać z tego nodu debug. On Wam zawsze powie, co się dzieje w danym momencie procesu, a dzięki temu bardzo szybko będziecie w stanie wyłapać jakieś błędy w swojej logice, w procesie. Będziecie też bardziej on podziała trochę na wyobraźnię dla Was, jak ten proces zbudować, skoro będziecie widzieli dokładnie, jak wygląda obiekt wiadomości w danym jego momencie. Zachęcam Was do eksperymentowania z nodem debug i nodem inject. Ja osobiście nie wyobrażam sobie pracy z Node-REDem bez tych dwóch nodów. Wbrew pozorom one są najistotniejsze, a szczególnie nod debug, który cały czas mi mówi, gdzie jestem. Miałem nawet dzisiaj jednemu z widzów, pomagałem dzisiaj w automatyzacjach w Home Assistancie, w takich tych automatyzacjach wewnętrznych Home Assistanta. I ja przyznam szczerze, że dawno ich już nie ruszałem i ostatnio cały czas jak robię automatyzację, to siedzę w Node-REDzie i Pierwsze, czego mi zabrakło dzisiaj, to było właśnie takie wygodne prześledzenie, w którym miejscu procesu ja jestem. Tam no, nie jest to aż takie proste, natomiast w Node-REDzie pamiętajcie, że zawsze możecie mieć kontrolę nad tym, co się dzieje w procesie. I właśnie node debug Wam to umożliwia i on powinien być Waszym przyjacielem w trakcie tworzenia procesów bądź wyłapywania błędów w procesach. Cóż, to tyle. Na koniec już tradycyjnie, jeżeli uważacie, że ten film był tego wart, to proszę o te kciuki w górę. Jeżeli uważacie, że cały kanał jest tego wart, to go zasubskrybujcie. Przekroczyliśmy 1000 subskrypcji, za co bardzo dziękuję, ale do tego tematu jeszcze wrócę. Będzie oficjalne ogłoszenie o tym, że ten 1000 został przekroczony. Co więcej, mam nadzieję, że będzie też kilka niespodzianek z tym związanych, ale to tak jak powiedziałem, w osobnym filmie już dzisiaj nie zdążyłem go ogarnąć, więc pewnie będzie jutro, maksymalnie w środę. W tym tygodniu jeszcze tak nadmienię, będzie kolejny film dotyczący urządzeń Blebox, więc już teraz zapraszam. A na ten moment, cóż, to chyba tyle, więc dziękuję ślicznie. Cześć!